Ale dzisiaj jest prześliczna pogoda. Słoneczko, zero chmurek na niebie, cieplutko. Niby fajnie, ale troszeczkę psuje mi to mój aktualny mood jesieniary. Wiecie, ja już mam ochotę usiąść pod kocykiem, pić zimową herbatkę, ubierać sobie jesienne stylizacje i oglądać plotkarę. A tu nagle dwadzieścia pięć stopni i ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Zaburza mi to całą harmonię. Nie no, świruję oczywiście. Bardzo się cieszę, że jest w końcu ładna pogoda, bo przyznajmy, no w tym roku była taka lipa, przynajmniej tutaj u nas i totalnie nie odczułam tych wakacji i z nich nie skorzystałam. Dajcie znać, jak to wygląda u Was. No, y, o. No, tak jak mówiłam. Tutaj czeka na mnie już moja jesienna garderoba, aż się troszeczkę ochłodzi i będę mogła poubierać te ciuszki. I ogólnie tak myślę, zgadnijcie, jaki jest mój ulubiony kolor. A wy się pewnie zorientowaliście, że coś z tą jakością dzisiejszego filmu e, jest troszeczkę gorzej, troszeczkę inaczej. A to dlatego, że nagrywam sobie dzisiaj film iPhone'em. I to jeszcze w dodatku przednią kamerką, no bo czemu nie? Nie no, jest mi po prostu y, wygodniej, kiedy widzę siebie i mam podgląd, bo mam pewność wtedy, że wszystko dobrze nagrywam, że dobrze pokazuję, że nie mam tutaj nigdzie odstających włosów, bo tak to się często zdarza, jeśli siebie nie widzę i nie mogę się poprawić. Ale wracając do sedna, co się nagle wydarzyło, że nagrywam swój film telefonem? Ogólnie tak w skrócie, sprzęt, którym nagrywałam dotychczas, nie należał po prostu do mnie, no i przyszedł czas, że musiałam go po prostu oddać. Zakup takiego sprzętu to jest naprawdę spora inwestycja, a jako że ja na ten moment nie zarabiam jeszcze nie wiadomo jak dużych pieniędzy, jeszcze, manifestuję to, to odkładałam tą inwestycję jak najdalej się dało. Także co, kochani, oddałam już sprzęt tej osobie, e, także teraz jestem zmuszona nagrywać film iPhone'em, ale chyba git, co? iPhony też mają całkiem dobrą jakość. Nie no, żartuję widzowie. Ubieramy się i jedziemy odebrać nasz nowy sprzęt. Ale fajnie, cieszę się na maksa.
Pa, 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 pa. Mamy tu. Ja się jaram bardziej, niżeli miałbym, nie wiem co dostać. Coś dla siebie, a to dla ciebie kamera.
Dla nas, bo ja będę nią nagrywać, a ty będziesz się bawił i spełniał swoje zajawki.
Ja od kilku dni mam już taką sieczkę w głowie. W ciągu kilku dni dowiedziałem się wszystkiego o obiektywach, o kamerach, wiem co, która, jaka, co robi. W życiu takiej dawki informacji naraz nie dostałem jak przez ostatnie kilka dni.
Czas najwyższy, tak? Wiedzieć coś o sprzęcie.
No. To co, jedziemy gdzieś to rozpakować?
No jedziemy, ale musimy jeszcze coś odebrać, bo nie możemy tak samą kamerę. Coś nam brakuje.
Aha, mikrofon. A to w innym sklepie już.
No to lecimy dalej na zakupy. Jakie to jest malutkie. Mikrofon, który mieliśmy poprzedni, on był taki ogromny, a to jest takie malusie opakowanie.
No.
Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Ale śmieszne, ale jaki słodki. Wszystko, co potrzebne do nagrywania, mamy już odebrane, zakupione. Także teraz jedziemy sobie zrobić unboxing. No i Liczę na to, że zaraz będziemy mogli się przesiąść z tego telefonu na fajną kamerę i fajniejszą jakość. Przyjechaliśmy właśnie do parku i w ogóle otworzyli nam teraz tutaj w Gdyni przepiękny nowy park. Brakowało takiego miejsca w Gdyni, co nie? Naprawdę jest prześlicznie. Bardziej niż nowy park interesuje nas nowa kamera, którą Bartek właśnie tutaj odpakowuje. Pokaż, co tutaj zamówiłeś.
Sony A siedem C dla ciekawskich. Pełnoklatkowa kamera, ale oczywiście nie będę was tutaj teraz dalej zanudzał.
Widzowie nawet pewnie nie wiedzą, o czym ty mówisz.
Kilka dni temu jeszcze ja nie wiedziałem, o czym bym teraz mówił. Tak się to prezentuje, A siedem C.
Jaki on jest mały, pokaż mi to.
No właśnie. Zależało mi na tym, żeby była jak najmniejsza, no bo Wiktorii bicepsy za bardzo nie wytrzymują.
Wypraszam sobie, jestem bardzo silna, ale rzeczywiście e, niejednokrotnie mówiłam o tym, że trzymając kamerę w ten sposób i to jeszcze z takim szerokim obiektywem, to po prostu ręka mi spadała i nie miałam siły go trzymać. A takie maleństwo jest takie leciutkie, ale on jest ładny w ogóle.
Teraz druga z tych ważnych rzeczy, a mianowicie obiektyw.
Ej, ale on będzie śmiesznie wyglądał, taki duży w porównaniu do takiego małego body aparatu.
Nie, czy ja wiem?
No, <laughs> no słuchaj, przecież on jest taki malusi, a ten obiektyw jest taki długi. A pokaż, czy jest ciężki.
Nie.
Nie, no na pewno jest lżejszy niż tamten. No kto by się spodziewał, że bateria jest rozładowana. No nic, kochani, e, także dalszą część vlogu będziemy nagrywać telefonem, a w międzyczasie po prostu pojedziemy gdzieś i podłączymy sobie baterię. Już nie mogę doczekać, aż będziemy mogli się przesiąść na naszą nową kamerę. Udało nam się naładować baterię. Pojechaliśmy do mojego dziadka i skorzystaliśmy sobie jeszcze, wypiliśmy sobie kawkę, e, zjedliśmy gołąbki. A teraz mamy już naszą nową kamerę, która działa i wydaje mi się, że wygląda to całkiem fajnie. Na pewno lepsza <laughs> jakość niż przed chwilą na tym iPhone'ie. Bo duży minus jest taki, że jeszcze jak jest ładne światło, to iPhone w miarę daje radę. Ale jak już jest tak pochmurno jak teraz, to jest masakra i po prostu jest cały rozpikselowany. A tutaj pokaż mi, misiu, jak wygląda podgląd, mogę się zobaczyć. No jest klasunia, jest fajnie, się jaram.
Tylko nie wiem, jak nas słuchać generalnie, bo nie testowaliśmy jeszcze tego mikrofonu. Mam nadzieję, że dobrze.
Ej, ale ogólnie całość tego aparatu prezentuje się tak bardzo, nie chcę źle powiedzieć, tak kobieco, tak smukle. I on jest taki malutki i mi się to bardzo wizualnie podoba. Mam nadzieję, że jakościowo też to wszystko fajnie będzie wyglądało.
To taki mały krok do przodu dla ciebie.
Moim zdaniem to jest taki duży krok.
To co w takim razie teraz robimy?
No to kochanie, zabieram Cię na randkę, żeby to uczcić w fajne miejsce. Pójdziemy sobie do knajpki, do której ja w sumie często chodzę ze swoimi znajomymi na jedzonko. Jest to knajpka w stylu włoskim i ostatnim razem, jak tutaj byłam, to spotkałam mister Krychę. To jest osoba, która jeździ po Polsce i zwiedza różnego rodzaju restauracje. Tym razem przetestował coś, o czym nie wiedziałam, że nawet jest w tej restauracji. Mianowicie jadł on tutaj makaron, który był w misce zrobionym z ciasta z pizzy. I powiedzcie mi, czy to nie jest idealne rozwiązanie? Ja zazwyczaj jak idę do włoskiej knajpy, to mam taki ogromny dylemat, czy mam ochotę zjeść makaron, czy mam ochotę zjeść pizzę, bo to są w ogóle Moje dwa ulubione dania, więc połączenie, fuzja tych dwóch rzeczy to jest po prostu arcydzieło. Mam nadzieję, że smakowo też tak będzie, także idziemy to sprawdzić. Ej, dobra, ja nie wiem, czy jestem ślepa, ale ja tego tutaj nie widzę, ale jestem pewna, że widziałam, że ten filmik jest właśnie z tej restauracji i teraz nie wiem, <laughs> okaże się, że to nie tutaj. Ja się chciałam zapytać, bo słyszałam, że mają Państwo fajne danie. Z tyłu jest. Gdzie? Ja jestem właśnie ślepa chyba. Trzeba w dobrą stronę kartę trzymać. O.
<laughs> Naucz się czytać następnym razem.
<laughs> Lepiej pani zbrychtała. Nie no, rzeczywiście było, ale było to zapisane w pozycjach makaronowych, więc ja w ogóle bardziej nie wiem czemu. Odruchowo szukałam tego w pizzy. Przyszło nasze danie i powiem wam, wygląda to mega dobrze. Ja już nie mogę się doczekać, bo to jest właśnie ten dzień, kiedy mam ochotę zarówno na makaron, w sumie to są gnocchi, ale gnocchi to też makaron. Można tak powiedzieć w sumie, nie?
Chyba tak.
Tak samo jak na pizzę. Także trzeba sprawdzić, czy smakuje tak samo dobrze, jak wygląda. W ogóle bardzo szybko to przyszło, co nie? My nie wiem, z dziesięć minut siedzimy?
dziesięć minut maksymalnie czekaliśmy, no.
Ile sera! Czy wy to widzicie? Jakie to jest serowe? Ja jestem w niebie.
Dobra, sprawdzamy. Dobre, ale mało przyprawione dla mnie. Takie łagodne strasznie.
Ty masz jakiś zmieniony smak chyba dzisiaj. Bartek się nie zna, moi drodzy. Ja jestem specem włoskiej kuchni. To jest serio pyszne, to jest tyle sera. Te gnocchi są takie mięciusie, pyszniusie.
To po co nam dawali ten talerz w takim razie, skoro mamy ten?
Co będziesz na y, brudnym, znaczy na brudnym, no na stole będziesz kładł jedzenie, potem to musisz jeść, więc nadal masz talerz.
Ciasto zarąbiste, co?
Mhm, trochę. Jestem zakochana. To już wiem, że to będzie moja ulubiona pozycja w tej restauracji.
Ej, to jest zarąbiste, bo możesz sobie wziąć kebaba na wynos, burger na wynos, zapiekankę na wynos, a teraz możesz sobie wziąć włoski makaron, gnocchi na wynos również, w takiej bułce. Wyobraź sobie, teraz food trucki będą stały włoskie?
Trzeba zrobić pierw test.
Nie no, normalnie. Pokaż. A! Gorące.
Nie no, ciasto jest takie samo jak u góry, więc w sumie mogłoby to zdać test.
Jeżeli ktoś pierwszy z was otworzy takiego kebaba włoskiego, to proszę mi dać znać, będę pierwszy. Rozmawialiśmy przed chwilą z jedną z pań, która tutaj pracuje. Okazało się, że to był jej pomysł na to, żeby tą pozycję wprowadzić do menu. Eee...
I ona w ogóle była taka bardzo, tak bardzo sympatyczna, taka bardzo miła. I zobaczcie, pani przyniosła nam deserek tiramisu. Jejku, jaka to jest kochane.
Dziękujemy bardzo.
Ja już jestem pełna, najedzona, ale za to bardzo usatysfakcjonowana. Bym wróciła do domu i poszła spać, ale tak nie zrobimy, bo idziemy sobie teraz ze znajomymi na jakiś e, spacer, pogaduchy, plotki. W sumie dawno nie było tak ciepłego dnia, tak ciepłego wieczoru. Czuję się...
Tak, wakacje się skończyły, a po trzydzieści stopni nagle jest.
Ja się właśnie czuję aktualnie, jakby te wakacje miały się dopiero zacząć. Także my, kochani, idziemy sobie jeszcze na spacerek, a z wami widzę się jutro.
Plany na dzisiejszy dzień troszeczkę mi się zmieniły, bo nie wiem, czy to słyszycie, ale ja się obudziłam dzisiaj z tak zawalonym gardłem, w sensie z taką chrypą i wydaje mi się, że to jest po prostu kwestia klimy. A chciałam dzisiaj z Oliwką pojechać na basen, ale myślę, że nie byłby to najlepszy pomysł, bo nie chciałabym się bardziej rozchorować. W sumie to nie mogłabym się bardziej rozchorować, ponieważ za dwa dni jadę do Warszawy i chciałabym się do tego czasu dokurować. Także grzeję sobie tutaj teraz moje śniadanko. O, Bartek wraca ze sklepu. I na śniadanko dzisiaj wleci rosołek, który zrobiłam wczoraj. Nigdy w sobie nie jadłam chyba zupy na śniadanie, ale chcę jak najszybciej się wykurować, a dobry rosołek zawsze pomaga. A propos szybkich sposobów na wykurowanie się, szukałam dzisiaj rano jakichś takich domowych, babcinych sposobów na przeziębienie. To, co znalazłam w internecie, totalnie do mnie nie przemawia. Były tam na przykład takie sposoby jak mleko z masłem i czosnkiem.
I czosnkiem. Piłem.
Fuj!
To jest niedobre, ale działa.
Jak...
My na obozach zawsze to musieliśmy pić, jak byliśmy przeziębieni i to faktycznie działało, mimo że było paskudne.
To moja mama nigdy się tak nade mną nie znęcała. Były tam na przykład też sposoby na to, aby zjeść takiego normalnego goździka, pogryźć go, trzymać go w buzi przez trzydzieści minut i on niby działa znieczulająco, dezynfekująco.
A ja słyszałem, że to jest dobre na zęby właśnie, jak masz ból zęba, że w tego goździka przegryzasz i go trzymasz.
No bo to też może jakby w kierunku infekcji, nie? W stosunku.
Mhm.
Ale zaś, nie wiem, czy kiedyś przegryźliście goździka, obrzydlistwo to jest. I to jest kolejny sposób, którego nie chciałabym próbować, ale moi drodzy, znalazłam sposób, który ja dobrze znam i który uwielbiam.
Syrop z cebuli?
Syrop z cebuli. To jest złoto. Mi to tak smakuje. Ja pamiętam, że mama często robiła mi ten syrop <laughs> nawet kiedy nie byłam chora, bo on mi tak bardzo smakował.
Do szkoły na drugie śniadanie.
Nie, ale po tym to się strasznie sapi. To może umówmy się, że wieczorem, co?
Aha.
To mamy pierwszy sposób, czyli domowy pyszny rosołek. I wyszedł genialny. <clears throat> Nie?
Dobry jest, no. Jeden z lepszych, jakie w życiu jadłem. Nie no, jest dobry.
Nie no, nie smakuje ci?
Jest dobry, ale brakuje mi jakiegoś mięska, marchewki.
No jest w lodówce, nie chciało mi się. Dzisiaj jest bardzo ładna pogoda, więc uznaliśmy, że szkoda by było, żebyśmy przesiedzieli cały dzień w domu. Także Bartek wpadł na całkiem fajny pomysł. O, idzie.
Tak, podjedziemy sobie na festyn, który jest w okolicy, organizowany przez fundację, w której brałem kiedyś czynny udział, a tym razem organizowana jest zbiórka dla mojego kumpla, na którego są zbierane pieniądze, także możemy sobie pojechać, podjedziesz po Oliwię, no ona się pobawi, połączymy przyjemne z pożytecznym trochę, co?
No myślę, że to jest naprawdę fajny pomysł. I śmigam po oliwkę, a my widzimy się już na miejscu. Przeszliśmy się już po festynie, teraz w sumie czekamy już na naszych znajomych. Mamy fryteczki belgijskie. Widziałam, że tu jest mega dużo jedzenia. Jest nawet bigos. Misiu, musimy zjeść bigos. Ja dawno bigosu nie jadłam.
No pewnie, że tak. Ty byś mi nie zrobiła czegoś takiego.
No, bigosu w sumie nigdy nie robiłam, to prawda.
Ty rosół robisz mało słony.
Nie wkurzaj mnie lepiej.
Na festynie coś, co trzeba sprawdzić, to pajda ze smalcem. Jeden z powodów, dla których chcę z powrotem święta, to wybrać się na jarmark i jeść takie coś codziennie.
Bartek w tym momencie już jest najszczęśliwszy na świecie i może iść do domu.
Nadal to lepsze niż rosół.
Wolontariusz, poprosimy jakiegoś...
Na nasz festyn dołączyła nasza malutka gwiazda. Gdzie idziesz na dmuchańca? Aha. Ej, sama bym na czymś takim teraz pozjeżdżała.
Ja nie, ja po ostatnim mam dosyć z nią. <laughs>
Ale jest szczęśliwa.
Piąteczka!
Ogólnie teraz moją atrakcją będzie to trampolina. Robię na niej właśnie salto.
Tak, obiecujesz? Jak zrobisz salto, dostaniesz dychę.
A może dwie dychy.
O, piętnaście.
Okej.
Dawaj. Dawaj to salto!
Proszę, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem!
Jedna łapka w górę to jedno salto.
Ona nie zrobiła ani jednego.
Dawaj, salto!
No czekaj, no co ty?
Zrobiła to salto, jak Bartek dosłownie odłożył kamerę, zwątpił w nią i ona zrobiła to salto. salto.
Dawaj jeszcze raz, no udowodnij. No dobra, no jak mówisz, że zrobiła.
Nie no serio, akurat ty odłożyłeś kamerę, ja się odwróciłam i ona zrobiła to salto.
No. No dobra, już znowu zwątpiłem i chciałem odkładać kamerę.
Ale ja się cieszę, Boże, ja się cieszę, jak ona zrobiła nie wiadomo co, ale jestem z niej tak dumna. Ej, ja mam całe pięć dych tylko.
No dobra, daję pięć dych.
Pięć dych za salto?
No jak nie masz drobniej?
Dwa salta zrobiłam chyba, nie? Ty widziałaś, a ja no widzowie zobaczyli.
Dobra widzowie, my teraz idziemy sobie troszeczkę posiedzieć, pochillować, zjeść coś dobrego i po prostu spędzić czas ze znajomymi, ale widzimy się jeszcze w domku.
Mieliśmy już nic nie nagrywać, ale na scenę wszedł Edzio, którego jak się okazało, Oliwka jest wielką fanką.
Raz, dwa, trzy!
Bartek, ubiegający się o tytuł najlepszego szwagra, zabrał ją na backstage, gdzie bawiła się pod samą sceną.
Chcesz zdjęcie z Edziem? Tak! Dobra, zaraz załatwimy.
Do niego na licytację dla dzieci i w tym momencie...
Fajne? Jak było?
Super! Normalnie!
Wróciliśmy już do domku po festynie. Ogólnie było bardzo fajnie, ale jestem już na maksa zmęczona i tak ostatkami sił będę robiła jeszcze ten syrop z cebuli, o którym wam dzisiaj wspominałam. I słuchajcie, nie było takiej osobnej cebuli i musiałam kupić sobie aż cały kilogram.
Także myślę, że będę miała zapas syropu z cebuli do końca roku, życia, nie wiem. No starczy na pewno na długo. Ale dobra, przechodzimy do przepisu, który serio jest naprawdę banalny, bo musimy tak naprawdę tylko obrać i pokroić cebulę, a zaraz później zalać ją miodem. Oliwcia nam już padła w samochodzie, tak naprawdę przyszła tylko do domku i się umyła, ale w sumie nie dziwię się, bo był to dla niej dzień pełen wrażeń. W szczególności ta sytuacja y, ze swoim idolem. Ja nawet nie wiedziałam, że ona go ogląda, że ona go słucha. Jakby sama byłam bardzo zaskoczona, ale fajnie, że udało się ogarnąć dla niej takie spotkanko, zrobiła sobie zdjęcie. I jak wróciła do mnie z Bartkiem, to była tak na maksa podekscytowana, że cieszę.
Serce jej cały czas biło.
No serio, była strasznie zajarana, aż się zdziwiłam, ale fajnie. Wymieszamy i zobaczymy, co nam z tego wszystkiego wyjdzie. Ale to pachnie jak moje dzieciństwo. Ogólnie taki syrop powinien e, nam poleżeć przez jakieś dwa trzy dni w słoiku, żeby ta cebula puściła ten sok. Potem przez jakieś dwa tygodnie możemy go przechowywać w lodówce. I mimo, że wiem, że ta cebula nie puściła jeszcze tego soku, to ja już mam ochotę to posmakować.
Profilaktyka sama, nie? Będziesz sobie to teraz stosować i się wyturować.
Nie no, to jest spoko właśnie takie na wzmocnienie odporności i w moim przypadku, no ja nie jestem chora, tylko mam po prostu chrypkę taką. A syrop z cebuli na gardełko. Ale kwaśne, ale dobre. I są w smaku taki słodko-kwaśny, w ogóle nie czuć na razie tego smaku cebuli. Zobaczymy, jak będzie za jakiś czas. Na razie zakręcam słoik i idzie on do odleżenia, a my, kochani, będziemy już zbierać się do spania, bo jesteśmy bardzo zmęczeni. E, mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się niebawem. Pa, pa!